Posłowie Koalicji Obywatelskiej Joanna Mucha i Michał Krawczyk otworzyli w Łukowie wspólne biuro. Mieści się ono w budynku przy ulicy Staropijarskiej dwadzieścia.
Powiedzieliśmy, że biuro będzie. Jest. Ja się bardzo cieszę, że to jest wspólne biuro, które pokazuje, że posłowie koalicyjni ze sobą współpracują, a nie rywalizują. A to nie jest jakaś nadzwyczaj częsta cecha wśród polityków, którzy są z tego samego okręgu wyborczego. Więc tym bardziej wielka moja radość, że duża część naszych biur to są biura wspólne, naszej dwójki albo trójki z, z, z Lubelszczyzny, więc to, to, to naprawdę dobrze nam wróży.
Po pierwsze, my tutaj będziemy regularnie bywać. Możliwość spotkania będzie po wcześniejszym umówieniu. Na tabliczkach podany jest numer telefonu, więc my tu będziemy mieli regularne dyżury, a oprócz tego także będą tutaj bywać nasi pracownicy. Natomiast to biuro jest także dla osób, dla sympatyków Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej w Łukowie, po to, żeby można było się spotkać, zaprosić inne osoby, podyskutować, porozmawiać, później nam też przekazać pewne informacje, więc dwutorowo.
Goszczących w Łukowie posłów Koalicji Obywatelskiej zapytaliśmy też o ich ocenę obecnej sytuacji gospodarczej w kraju.
Moim zdaniem sytuacja będzie bardzo zła. Jeśli mam taką okazję, to chciałabym do wszystkich Państwa zaapelować, uważajcie na siebie jesienią. Jesień będzie bardzo zła. To, że ministerstwo nam nie pokazuje scenariuszy rozwoju choroby, to jest coś, czego po prostu moim zdaniem nie można, nie można im wybaczyć. Naprawdę będzie bardzo niebezpiecznie, jeśli chodzi o, o rozwój epidemii. I nawet jeśli nasze państwo nie ogłosi kolejnego lockdownu, to będziemy mieli zamknięty jeden zakład, zamkniętą jedną szkołę i tak dalej, i tak dalej. To będzie narastało i de facto duża część naszego społeczeństwa znajdzie się w lockdownie. Przygotujmy się na to, bo tak naprawdę będzie. A to oznacza, że nawet te olbrzymie pieniądze wpompowane w tej chwili w gospodarkę nie wystarczą. Szykuje nam się ciężki czas.
Mówi się o tym i my znowelizowaliśmy budżet na ostatniej, na ostatnim posiedzeniu Sejmu. Oficjalny deficyt w tym roku to jest sto miliardów złotych. Natomiast jest ogromny deficyt ukryty poza budżetem państwa. Kolejne sto, a nawet niektórzy mówią, że dwieście miliardów złotych, więc to jest zupełnie niewyobrażalny dla nas, yy, Polaków, nie, zupełnie niewyobrażalna, gigantyczna kwota. Polska nigdy nie była na takim poziomie zadłużona i nigdy nie mieliśmy do czynienia z tak ogromnym deficytem finansów publicznych, nie tylko samego budżetu państwa. I to będzie się nam odbijać czkawką przez kolejnych wiele lat niestety.
Do odwiedzenia biura zaprasza również łukowski radny Mateusz Popławski.
Jako Platforma Obywatelska Łukowska cieszymy się, że mamy miejsce do spotkań. Mamy nowych członków po wyborach prezydenckich tegorocznych. Okazało się, że jest wiele osób niezadowolonych z obecnej władzy i coraz więcej osób przychodzi i jest zainteresowanych współpracą z Platformą Obywatelską, z opozycją. Mam nadzieję, że to miejsce będzie takim miejscem spotkań tej nowej opozycji.
Zapraszamy do biura, zapraszamy na spotkania z nami, zapraszamy na spotkania, które tu będą organizowane. Bardzo się cieszę naprawdę z tego, że dzisiaj otworzyliśmy biuro.